Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie czytanko, kto myśli o Tobie, jeżeli jest ktoś taki, może nie wiesz, może wiesz, kto myśli i co myśli o Tobie. Więc zapraszam, jeżeli interesuje Cię takie czytanie. Ja jestem Sylwia, a Ty jesteś na kanale Be-natural. Patrzymy, kto to myśli o Tobie? Czy myśli w ogóle? <gasps> Nie wytrzymam. Uuu, uuu. Uuu, spotkanie, niespodzianki. Okej. No na pana się miś położył. <laughs> No proszę Państwa, no jest ta osoba, no jest, no i myśli, myśli o Tobie. Myśli o Tobie, może walczy ze sobą, ze swoją dumą, ze swoim ego, ale nie musi być, nie musi to być osoba dumna w ego, ponieważ nie ma tutaj złych kart. Chce wyjaśniać coś, chce się otworzyć, chce porozmawiać o uczuciach, chce powiedzieć, co czuje. Okej, jeżeli to nie jest ta osoba, o której my zazwyczaj mówimy, no to może być ktoś inny, może być ktoś starszy, może być ktoś, kto jest autorytetem, kto jest na stanowisku, zajmuje jakąś pozycję wyższą, osoba doświadczona, <clears throat> mająca być może swoją firmę, albo no, jakiś ktoś taki, kto ma naprawdę szacunek, autorytet. No, ale tu ktoś chce rozmawiać, chce, chce. No proszę Państwa, od razu mamy na dzień dobry. Oczywiście czytanie ogólne, tu jest pan, ale to jest też pani, tak? Ktoś naprawdę albo walczy ze sobą, albo zbiera się na tą odwagę, żeby naprawdę się otworzyć. Mamy tutaj chęć rozmowy, komunikacji, wyjaśnień. Ta osoba Cię kocha. Ty jesteś miłością jej życia. O, jesteś ważną osobą. No nie ma dwóch zdań, tu chodzi o, znowu o te połączenia duchowe. No znowu o to chodzi. No i widzicie, to, to cały czas chce się pokazywać. Ta osoba chce się spotkać, powiedzieć, że Ty dajesz jej ten spokój, pokój, harmonię, że jesteś jej domem, rodziną. Zima, proszę Państwa, śnieg leży, będą rozmowy teraz albo już są. Już ktoś się zebrał na rozmowę, ta osoba tęskni definitywnie i boi się, że jeżeli nie, nie powie tego, co czuje, to cię straci. Bardzo duże cierpienie jest w tej osobie. Okej.
No więc zobaczymy, co, kto i co myśli o Tobie. Może teraz więcej szczegółów się pokaże? No chociaż tu już w zasadzie mamy. Troszkę się pokazało. No ktoś chce rozmawiać o ślubie, zaprosić cię na jakąś uroczystość. I ciągle te śluby. I będzie się działo, oj, będzie się działo. Nie ma opcji, żeby nie. Proszę bardzo, mamy król kielichów się pokazał. Energia wodna. Energia wodna. Okej. Co my tutaj mamy? Ło, to jest naprawdę szok. <laughs> Szok, proszę Państwa. Król mieczy również się pokazał. No, ktoś, kto jest teraz singlem aktualnie. Nie, no proszę Państwa, jakie karty. Król kielichów, król mm, mieczy, więc dwie energie mogą być dwie osoby. I tak, ktoś, kto rzeczywiście będzie chciał zaprosić Cię gdzieś na jakąś uroczystość, na jakieś świętowanie, karnawał, te sprawy, urodziny, imieniny, wszystko jedno, nowa szansa. Nowa szansa, as monet, na budowanie stabilnej relacji. Tu mówimy o, nie mówimy o żadnych toksykach. Tutaj w tej chwili mówimy o osobie, która zrozumiała cokolwiek i naprawdę chce budować szczęście i stabilność. Ym, karta arcykapłanki mówiąca o tym, że ty no, no tak przyciągasz tą osobę, że ta osoba wie, że macie duchowe połączenie. Twoja mądrość, twoja wiedza, twoja intuicja lub oczywiście macie połączenie telepatyczne i przyciągacie się. No ale no bez dwóch zdań, ta osoba chce budować przyszłość stabilną. Coś, co będzie miało ręce i nogi w końcu, stabilne fundamenty. Ktoś o wrażliwym sercu, o dobrym, kochającym. Również ktoś, kto jest terapeutą albo psychologiem, psychoterapeutą, doradcą w, jakiej, w jakiejś dziedzinie, ale bardziej tu chodzi o emocje. No, cóż mam powiedzieć. Teraz chcą się pokazywać tylko relacje i tylko cały czas właśnie to. Relacje i relacje są najważniejsze.
<clears throat> I wiem, że nie wszyscy chcą na to patrzeć, proszę, a ty patrzysz na coś stabilnego. To samo, co ta osoba chce ci zaoferować, bo ty już wiesz, ty nie chcesz żadnych y, pitu-pitu, tego typu rzeczy, tylko ty naprawdę chcesz czegoś, co w końcu jest na stałe i stabilne. Choineczka, proszę Państwa, czas teraz będzie, będzie się działo. Proszę bardzo, pierścioneczek już się szykuje. Mieliśmy ostatnio również i teraz znowu się to pokazuje. No, nie ma to tamto. Co ta osoba chce ci wyznać? <clears throat> No i znowu mamy ten pierścionek na spodzie. Idzie, idzie. Rozmowy jak najbardziej. Zaproszenia, rozmowy, niespodzianki miłe. Ktoś przychodzi z bukietem kwiatów. No i znowu ten pierścionek jest na spodzie. <laughs> Ach ja. Okej. Ta osoba chce ci wyjaśnić, że ona była zablokowana do tej pory, bo cały czas ona ci powie, jeżeli ta osoba przyjdzie, to ona ci po prostu powie. Ona była w relacji karmicznej, trudnej, ciężkiej, bolesnej, dlatego były przeszkody, były kłamstwa, były uniki, były intrygi, ale ta osoba chce to teraz wyjaśnić. Ona chce z tym przyjść do ciebie i ci powiedzieć. Może powie ci, że to było tak trudne, tak skomplikowane, że ona nie wiedziała, jak ma z tego wyjść. Ale chce to teraz ujawnić. Ona kłamała, nosiła maskę, były osoby. Pokazuje się, że relacja karmiczna była z osobą, która intrygowała, która manipulowała, która oszukiwała, ale oczywiście w jakimś, w jakimś przypadku może być, że to ta osoba y, tak robiła, natomiast ona chce to teraz powiedzieć. Mamy no te uczucia i znowu, proszę bardzo, to samo, co się pokazało, teraz jest tu słońce. No tak, coś, coś było, co gryzło was, ciebie, tą osobę, yy, straty, straciłaś tą osobę, ale po karcie strat wychodzi słońce i ty patrzysz na to słońce. No więc, co ta osoba chce ci wyjawić? Okej. Okay. dziesięć monet, że chce budować, no mówię, że chce budować z tobą przyszłość stabilną.
Teraz mamy tak, rycerz monet, więc, yy, więc tak, energia ziemska. I tak, <clears throat> zakończył się między wami jakiś etap. Albo coś musiało się przetransformować, nie mieliście ze sobą kontaktu i każdy z was musia, musiało przejść transformację, żeby pewne rzeczy przemyśleć, zrozumieć. I ta osoba ci to wyjawi, że musiał być ten koniec. Znaczy, no wiadomo, no, dla każdego będzie inaczej. Ktoś wyjawi, ktoś to powie w innych słowach. Jeżeli dojdzie do takiego czegoś, że musiało być to zakończenie, że każdy z was miał przejść swój etap osobno i teraz jest czas na tą realizację, na budowanie naprawdę na solidnych fundamentach. Dobrze, zobaczymy sobie w takim razie, <clears throat> co w nas w najbliższym czasie, czy rzeczywiście dojdzie do tej rozmowy, czy rzeczywiście dojdzie do tej rozmowy. Aj, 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 aj. I znowu jesteś ty. No nie, no definitywnie tu jest o was naprawdę. Yy, mamy żmiję, ale ze żmiją jest koniec, albo będzie ktoś, kto knuł. To może być jakiś członek rodziny lub partner, partnerka, ale z tym jest już koniec. Mamy, proszę Państwa, zakończenie, więc definitywnie tu chodzi o to, że dlatego ta osoba zbiera się na tą odwagę, żeby przyjść do Ciebie i Ci to w końcu powiedzieć, bo ona tęskni. Stateczek płynie z uczuciami, więc naprawdę ta osoba, no to jest to, co powiedziałam, karmiczny partner lub ktoś z rodziny, kto opóźniał tą całą sytuację między wami, żeby doszło do spotkania. No ale tak jak powiedziałam to już wcześniej, będą teraz się działy rzeczy niesamowite, jeszcze szybciej, że te żmije już naprawdę nie będą wiedziały, gdzie mają uciekać, tylko mm, dwa razy jest potwierdzenie, że jest zakończenie, że musiała być ta transformacja, że musiało nastąpić odrodzenie u Was obojga. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma takiej sytuacji i nie chce mieć, no to, no to, to nie jest czytanie do niego, no bo ja tu widzę definitywnie, że jednak były jakieś osoby, które mieszały, motały i bardziej to nie jest tak, co ta osoba zrobi, tylko bardziej jest tak, co wszechświat zrobi. No chyba że będą jakieś rozmowy, jakieś Kiedyś się pokazało w, w czytaniu, że będą właśnie jakieś kłótnie i tak dalej. I to może właśnie do tego prowadzi. No bo takie osoby to nie chcą, żeby było dobrze. Takie osoby chcą manipulować, ale tu jest definitywnie. Ta żmija patrzy na trumnę, jest finito, ende. Co ta osoba zrobi w najbliższym czasie? I zaraz sobie zrobimy jeszcze, weźmiemy sobie karty czasowe. Kiedy? Kiedy, kiedy? Ale najpierw co ta osoba zrobi lub nie zrobi? Tak, tylko potwierdzenie. Królowa monet na spodzie, znowu energia. Okej. Uuu, koło fortuny, dziesięć kielichów, proszę Państwa. To jest szok, szok, szok. Więc tak, ta osoba chce zamknąć pewien etap w swoim życiu. Może taki, gdzie trzymała się czegoś na siłę, siedziała w tej swojej strefie komfortu. Mamy dwa wielkie arkana. Nie ma takiej siły, żeby tu się coś nie działo. Głupiec i koło fortuny. Koło kręci się z pełną siłą, aby to połączenie mogło nastąpić. Więc tak jak mówię, może nie do końca ta osoba, znaczy na pewno coś ona też zrobi, no bo samo to, że zamknięcie tej strefy komfortu, wyjście z tego, co było gdzieś bezpieczne, co było stabilne być może, ale nie dawało tej głębi, tej pełni szczęścia emocjonalnego. Było, bo było, po prostu z przyzwyczajenia, z różnych tam y, warunków, które, y, które były gdzieś y, po to, żeby ta osoba mogła to dostrzec. Jest nowa droga definitywnie. dziesięć kielichów, spełnienie. Może po jakimś trudnym, bolesnym okresie. Na pewno jest tu zamknięcie etapu, zamknięcie pewnego cyklu. Ty jesteś, jest ta osoba i patrzymy sobie na karty czasowe. Co tutaj się pokaże? Kiedy to może nastąpić? Orientacyjnie oczywiście. Kilka tygodni się pokazało na spodzie. No tak, no bo jak jeszcze trzeba zamknąć pewne, pewne rzeczy, mamy kilka miesięcy.
Mamy wiosna, ziarenko już kiełkuje, czyli to jest to, ta osoba zamyka. Może jeszcze trochę potrwać, bo ta osoba zamyka w tym momencie te wszystkie etapy, które gdzieś tam były, a wiadomo, jak jest żmija jeszcze gdzieś tam się kręci, no to może być tak, że, że to może jeszcze potrwać, ale już kiełkuje. Już ta roślinka puściła naprawdę yy, korzenie, już się zakorzenia stabilne fundamenty. To, co mówię cały czas. Mamy ym, czerwiec, wiosna, lato. No powiedziałam tu zima, no bo dla, dla niektórych teraz ten proces się kończy i zaczyna się coś nowego, nowa droga na pewno, wiosna, nowe, kilka miesięcy, wszystko to potwierdza, kilka miesięcy, wiosna, czerwiec w czasie wakacji. I tu mamy nie jest, nie jest za późno, czyli coś cały czas trwa, w procesie jest, żeby mogło się zrealizować, a wszechświat temu pomaga. Także może to potrwać jeszcze kilka miesięcy. Wszystko ma swój czas, nie, nie trzeba przyspieszać, natomiast na pewno tu coś idzie do przodu. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, do następnego, pa!